I ciągle widzę ich twarze. Ustawnie w oczy ich patrzę. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze. Kartoteka też była takim przedstawieniem. Ja myślę, że tych milowych słupów w naszym spotkaniu jeszcze kilka znajdziemy, która okazała się bardzo ważna i dla ciebie, i dla mnie, ale to myślę, że za chwilę do tego dojdziemy. Zaczęło się od nieco szalonego pomysłu, prawda? Zrobiliśmy kartotekę jako monodram. Przyniosłeś, z tego co pamiętam, trzy czy cztery kartki e, zapisu maszynowego czy komputerowego tego tekstu i to nam wystarczyło na całe przedstawienie.
Mhm.
Pamiętasz to przedstawienie? Bo jak ja zamykam oczy, to pamiętam scenę.
Konkretną?
E, nie, <laughs> pamiętam scenę w sensie fizycznym. Co tam na niej było.
Tak, oczywiście, bo ja pamiętam, że to był w ogóle taki moment, y, kiedy z kolei pewne znaczenie dla mnie miała e, kondycja dziennikarstwa w naszym kraju, no bo to, to, to były te studia, które zdecydowałem się realizować jako to dopełnienie swojej drogi, nazwijmy to humanistycznej. I, i wtedy zaproponowałem, żeby dużo gazet wykorzystać, a, a jako coś, z czego niejako wyrasta ten bohater. I, i tu się pojawiła koncepcja, już nie pamiętam, czy pana dyrektora, czy naszych scenografów, żeby po prostu e, jak sznurki od prania e, e, rozciągnąć od drabiny do drabiny e, taki, taki slalom tych gazet, pomiędzy którymi ten bohater parokrotnie biegał i wyciągał to, co było mu potrzebne, albo listy, albo notatki, albo jakieś teczki. E, także a propos tych, tych, tych kamieni milowych, to ja mam takie poczucie, że ten był najbardziej znaczący nie tylko dlatego, co finalnie przyniósł on i reżyserowi, i wykonawcy, bo to jest jakby ta wisienka na torcie, czy wisienki, Ale ja mam takie poczucie, że to był czas najbardziej intensywnego rozwoju aktorskiego mojego.
Paweł, bo mieliśmy czas tylko dla siebie.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak. To znaczy ja nigdy w życiu potem nie miałem takiego komfortu, że reżyser się skupia właściwie... No, to też ten, ten rytm dochodzenia do, do tych prób generalnych to jest mniej więcej rok, może trochę krócej. E, I regularnie, mniej więcej dwa razy w tygodniu, przez prawie dwie godziny reżyser skupiał się tylko na mnie. I po, e, e, że tak powiem, zagraniu czy spróbowaniu tego, co mieliśmy i pójściu kawałek dalej, ja dostawałem e, bardzo szczegółowy e, sygnał zwrotny, co było dobre, co nie było dobre. E, więc myślę, że to pod tym względem szczególnie był taki, taki wyjątkowy dla mnie czas. E, I nie chcę za bardzo wybiegać do kolejnej realizacji, ale, ale, ale to niby było oczywiste, że tak będzie, a jakoś, jakoś bardzo trudno mi było to gdzieś tam potem w sobie przepracować, jak bardzo mi tej uwagi brakowało w przedstawieniu, w którym graliśmy w dwadzieścia cztery osoby.
No tak, tak, tak. To, o czym mówisz, czyli to skupienie, to oczywiste, jeśli się pracuje tylko z jednym aktorem, on jest tylko ważny, on jest najważniejszy. Ale dla mnie tam był jeszcze jeden bardzo istotny element, mianowicie wspominaliśmy już o tym, że i Gienek, i ja wyrośliśmy z szkoły profesora Gniazdowskiego. Gniazdowski to było słowo, słowo, słowo. I myślę, że teatr, w którym słowo odgrywa najbardziej znaczącą rolę, najistotniejszą rolę, jest takim teatrem, który mnie najbardziej interesuje. Myśmy mogli pracować nad tym słowem. Ja nie mówię, że uczyliśmy się nawzajem jakichś tam akcentów zdaniowych czy słownych, bo to nie o to chodzi, ale rozgryzaliśmy pewne sensy, które tkwią w tych słowach, słowach, które budują dramat absurdu, jakby nie było, no bo przecież taka jest kartoteka, prawda? Chociaż Różewicz bardzo się wzbraniał przed takim klasyfikowaniem go wśród twórców teatru czy dramatu absurdu. Ale żeby już o tych wisienkach powiedzieć, powiedz ty, bo mnie nie wypada.
Nie, ale to ja może jeszcze powiem o jednej rzeczy, bo to teraz y, y, będzie dobry moment, bo właśnie y, y, klasyfikuje się Różewicza jako twórcę teatru absurdu, a, ale okazuje się, że ten tekst oddziaływał e, tak samo mocno na ludzi, e, którzy byli trochę dalej od teatru. Znaczy moje takie szczególne, nie jedyne istotne, ale akurat to gdzieś tam przyszło mi do głowy dzisiaj, e, e, zmierzając tutaj do teatru, e, wydarzenie, to Bulwar Teatru, gdzie my zagraliśmy, bo w ogóle ja miałem szczęście zagrać tę kartotekę ponad trzydzieści razy.
Mhm, mhm, mhm.
Uważam, że jak na, jak na monodram w tamtym czasie wykonawcy nieprofesjonalnego, to to jest niezły wynik.
I, I wtedy założenie było takie w ramach tego działania teatralnego w, w jedną chyba z sobót czy niedziel wakacyjnych na, na bulwarach włocławskich, czyli znowu tłem było moje rodzinne Zawiśle, że ten bohater po prostu tym razem żyje na ławce i ma te gazety na ławce. I tam przez cały spektakl był człowiek, który jest prawdopodobnie mieszkańcem tamtej dzielnicy i który strasznie przeżywał, szczególnie to, że tam na piwie oszukują, że, że dolewają wodę do piwa i rozcieńczają. To był dla niego dramat absolutny. To przedstawienie się skończyło i pod koniec dzieci, prawdopodobnie były tam też dzieci tego pana, dostawały jakieś prezenty, między innymi płyty z rejestracjami spektakli Teatru Ludzi Upartych i, i, i ktoś od nas z ekipy podsłyszał właśnie taki dialog, że podbiega dziecko, mówi: zobacz, zobacz, co ja tu dostałem, a tu kisiel jakiś, a tu coś, zobacz, ja to wszystko mogę zabrać. Na co ten pan zrugał tego dzieciaka, powiedział: przestań, głupi, ty w teatrze byłeś. I, i to było takie dla mnie niesamowite, że jeżeli, jeżeli nawet tylko ten jeden człowiek tego dnia e, doświadczył tak głębokich wrażeń, ja mam nadzieję, że nie tylko on, e, no to dla takich chwil chce się to robić.
To przedstawienie miało jeszcze taki jeden bardzo niezwykły dla mnie wymiar. Ja pamiętam scenografię tego przedstawienia.
Mhm.
Scenografią było piękne niebo e, i to niebo takie z zachodzącego słońca.
Mhm.
To Zawiśle w takich czerwonych barwach. Właściwie już się mroczno robiło na tych bulwarach, tylko jakieś pojedyncze latarnie rozświetlały tę, nazwijmy, scenę. Ludzie zostali do końca i słuchali, oglądali i słuchali. Być może dlatego, że ten teatr absurdu już wtedy zaczął nas otaczać. W gruncie rzeczy to wszystko, co tam ten bohater przeżywa u Różewicza w kartotece, to jest takie wierne odbicie tego wszystkiego, co my przeżywamy na co dzień.
Mhm.
Ten absurd właściwie z każdej strony, każdymi drzwiami, każdym oknem wchodzi do naszych domów. Paweł, to do wisienek teraz.
Znaczy myślę, że w momencie, w którym pojawiła się koncepcja robienia kartoteki, to ja jeszcze nie miałem takiej w głowie drogi, że może ona doprowadzić do egzaminu eksternistycznego przed Komisją Związku Artystów Scen Polskich. Ten pomysł pojawił się w mojej głowie jakiś rok, półtora roku później, kiedy miałem takie poczucie, że z jednej strony zrozumiałem, że ja się mogę uczyć teatru w teatrze i być może ta moja wymarzona droga przez szkołę teatralną nie jest jedyną możliwą.
Mhm.
Z drugiej strony odnalazłem się na studiach humanistycznych, które podjąłem i stwierdziłem, że warto iść za ciosem i potem, i potem skończyć te kolejne magisterskie uzupełniające w Łodzi. Będąc tutaj w teatrze, a, a jednocześnie pojawiła się perspektywa pracy na etacie w teatrze, co też było jakimś dodatkowym szczęściem, umożliwiającym rozwój też na innej płaszczyźnie.
I wtedy się pojawiły w mojej głowie takie nieśmiałe myśli, które potwierdził Tomasz Grochoczyński, który pojawił się w tym teatrze między innymi na jednym z wakacyjnych festiwali teatrów dziecięcych z zagranicy, gdzie jako tak zwany wieczór gospodarzy ta kartoteka była prezentowana. I, no i wtedy zupełnie bez dopytywania, podchodzenia e, e, pod ten temat, już nie pamiętam, czy pan Tomek, czy pani Jola Wołejko, która razem z panem Tomkiem przyjechała.
Mhm, mhm.
Chyba pani Jola tak w takiej dużej euforii powiedziała, pan powinien zdawać eksterna. I, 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 i tu chyba pan Tomasz to, to, to e, e, potwierdził skinieniem głowy z zawąsa. E, no i faktycznie my taką drogę obraliśmy, a, a jednocześnie pan dyrektor zdecydował, że będzie również, również zdawał swój egzamin reżyserski, gdzie też e, trzeba zarówno na aktorskim, jak i reżyserskim zaprezentować przedstawienie. W aktorskim na pierwszym etapie aktor prezentuje przedstawienie, gdzie gra dużą rolę, no to monodram jest wyjątkową formą, gdzie to, gdzie to można zrealizować, a w, w reżyserskim reżyser zgłasza swoje propozycje i dotknął mnie ten zaszczyt, że, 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 że kartoteka była jednym z tych przedstawień. Ja wiem, że z tą kartoteką było też tak, że jak się poczułem trochę zapewnie, to niekiedy, to niekiedy zdarzały się słabsze przedstawienia, że coś może za bardzo zewnętrznie poszło i, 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 i też my sobie omawialiśmy te przedstawienia, właściwie każde, więc, więc czasem dostawałem taki sygnał, że tutaj przesadziłeś, tutaj inaczej. I jedna z takich chyba największych nagród dla mnie w, te, w tym teatrze to kiedy właśnie po tej prezentacji, która była tą egzaminacyjną pana dyrektora, e, gdzieś tam e, e, przy garderobach zapytałem, no i jak tam? I zobaczyłem wyraz twarzy, który mówił wszystko, że, że to, to była dla mnie najlepsza recenzja, jaką kiedykolwiek dostałem.
To jak sobie słodzimy, to przypomnę ci, że przed tym przedstawieniem powiedziałeś, że zrobię wszystko, żeby jak najlepiej dla pana zagrać to przedstawienie.
Tak było, tak było.
No, tak było. No dobra, Paweł, tośmy powspominali, <laughs> trochę sobie pokadzili. Odłóżmy tę kartotekę na bok. Następne przedstawienie po kartotece już w Teatrze Ludzi Upartych to był Witkacy.
Witkacy.
No, też teatr absurdu. <laughs>
Tak, ale zupełnie inny.
Zupełnie inny.
Zupełnie inny, ale właśnie tak jak wspomniałem chwilę temu, to yy, yy, przeskoczenie w zespół z monodramą w zespół dwudziestoczteroosobowy. Oczywiście fantastyczny, bo to był niesamowity przekrój pokoleniowy i, i też ludzie z różnymi doświadczeniami. I też to było piękne, jak ludzie, którzy w Witkacym debiutowali, potem grali ważne role w kolejnych przedstawieniach, do których też dojdziemy pewnie za chwilę. Ale, ale ja wtedy pamiętam, że z jednej strony, z jednej strony właśnie tak nie do końca byłem w stanie się odnaleźć w konwencji i to przyszło dość późno dla mnie. Z drugiej strony tak y, niecierpliwie czekałem, żeby usłyszeć od reżysera jakieś uwagi.
Na te uwagi albo nie padały, albo padały zdawkowo, no bo po nie, trzeba było się skupić na, na tych debiutantach, ale też taki się czułem dość długo zdezorientowany. Natomiast to, co dla mnie było e, takie bardzo odkrywcze, to to, jak wiele treści w tym e, w sumie dość długim przedstawieniu się znalazło, bo to zdecydowanie wykraczało poza godzinę i to była kompilacja trzech, trzech dramatów.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Trzech dramatów. Wariata i Zakonnicy, Matki i no główna część to było w Małym Dworku.
Mhm. Mhm.
Ty zresztą grałeś w Małym Dworku Nipka, czyli jedną z głównych ról, ról, więc nie narzekaj, że taki byłeś w tym przedstawieniu niedopieszczony.
Nie, nie. Ja, jeśli idzie o objętość ról, to nigdy.
Paweł, ja zdając sobie sprawę z twojego potencjału i z twoich możliwości po tej kartotece, cierpliwie czekałem, aż wreszcie odnajdziesz tego swojego Nipka, co się szczęśliwie dość szybko wydarzyło.
Mhm.
No dobrze.
To teraz mi pan mówi? <laughs>
No teraz ci to mówię, może jeszcze kiedyś wrócimy do tego Witkacego. Powiem ci, że jak przy okazji właśnie tych rozmów oglądam fragmenty, czy oglądam w całości przedstawienia, żeby wybrać sceny, które ilustrują te rozmowy, to coraz więcej mam takich myśli, że myśmy zrobili sporo naprawdę dobrych przedstawień. Przedstawień, które były interesujące i ze względu na treść, i ze względu na formę, i ze względu na to, jak był wykorzystywany potencjał ludzi, którzy pojawiali się na scenie.
Mhm.
W następnym odcinku porozmawiamy sobie o kolejnych przedstawieniach, bo trochę na tej kartotece skupiliśmy się.
No ale to było zdecydowanie istotne <laughs> spotkanie.
To było zdecydowanie istotne, bo to było takie spotkanie, które myślę dla nas obu było spotkaniem niezwykle ważnym teatralnie.
Mhm. Kto pani pozwolił tu wejść? Ćwierć wieku minęło od momentu, kiedy podglądałem panią w kąpieli. Ale widzę, że pani już wyszła z wody. Ty stara krowo. Beczko sadła. Ty pąciu słoniny! Pamiętam. Miałem wtedy piętnaście.
Lat. Był lipiec. Zachód słońca w wodzie. Czerwona rzeka w cieniu czarnych olch. Byłaś wtedy biała i tłusta. Byłaś młoda, gruba dziewucha, biała jak śnieg. Wchodziłaś powoli do ciemnej wody. Czarne olchy stały nad wodą. Oddałbym wtedy pół życia, całe życie, cały świat za dotknięcie dłonią twych piersi. Gdybym mógł wtedy położyć rękę na twoim udzie, w wzgórku Wenery. Na wzgórku Wenery! Idiotko! Mogłaś być dla mnie królową! Mogłaś być ogrodem, owocem, muzyką! Mogłaś być dla mnie drogą mleczną. Ale ty wolałaś trzymać to dla jakiegoś łobuza, cwaniaka, cynika, złodzieja! Krowo. Jak ja wtedy cierpiałem. Mało co nie wyszedłem z własnej skóry. Przez ciebie omal nie zostałem sodomitą. Twój brzuch był dla mnie większym objawieniem niż Ameryka dla Kowalskiego. Twój zadek był gwiazdą! Idiotko! Beczko peklowanego mięsa! Wynoś się stąd, bo cię tu rozwalę na miejscu! Mówiłem ci tyle razy, że mam na imię Wacław! Cóż to? Śpicie? Moje elfy, moje sylfy, moje najdroższe córeczki, moje świetlane ciałka, moje czyste, eteryczne duszyczki. Ona też je kochała. Po swojemu. Biedna Anastazja.
Nowego rodzaju ciastka upiekła dla was Urszula. Sam Marceli ciasto mięsi już od południa. Ale cóż to? Ta ręka jest zimna. Amelka, mów! Ona jest zimna. Zosia, zbudź się! One są zimne. One nie żyją!